Witajcie kochani i kochane w części trzeciej. W tej części pokażę osobom, które nie wiedzą, jak to zrobić, jak się robi taką listwę podwójną przy dekolcie. Jak widzicie, w tej listwie zniknęły wszystkie nierówności. Zrobiłam tutaj też takie dookoła, jednym ciągiem w zasadzie, dookoła plisy dekoltu zrobiłam taki łańcuszek. No i tutaj wydziergałam na filmie ten fragment, to znaczy pokazałam, jak nabrać te oczka, jak się dzierga pierwszy rząd, jak się zamyka. Ja tu zastosowałam celowo dwa rodzaje włóczki, to znaczy no to jest ten mój jedwab buret, a to jest merynos tweedowy, tweed, ten Soft Donegal. Zrobiłam to celowo po to, żeby usztywnić tę część kołnierzyka. Tak, tutaj ten fragment, tak jak jest to przy koszulach z kołnierzykiem. No i teraz tu jeszcze kołnierzyk, o którym nie kręciłam filmu, ale to jest kołnierzyk robiony jedną nitką na drutach 3,25, przy czym cały sweterek był robiony, bluzeczka na 3,75, to jest 3,25. To jest lewa strona, czyli ta, która dolega tutaj do ciała, a prawa to jest ta, która wychodzi na wierzch, nie? I na lewej jest to zwykły ściągacz 1 na 1, natomiast na prawej stronie oczka prawe są wkuwane w oczko leżące niżej. Czyli w jednym rzędzie robimy oczka właśnie prawe wkute niżej, a na tej stronie przerabiamy normalnie je na lewo i tym sposobem on jest taki bardziej mięsisty. Zastanawiałam się, czy tak nie wykończyć dołu tej bluzeczki, ale stwierdziłam, że no wtedy by się znacznie byłaby widoczna różnica, tak, w grubości, bo byłby on masywniejszy niż cała reszta. Też go zrobiłam na drutach 3,25, ale widzicie, jak zrobiony zwykły ściągacz na 1 na 1 i jest no dziurawy, tak. On się troszkę może zmieni po praniu, ale nie bardzo. Więc dla osób, które nie wiedzą, jak zrobić, nie musicie stosować podwójnej, znaczy dwukolorowej włóczki. Można zastosować jednokolorową, czy tą główną, ale wtedy nabierając oczka po stronie lewej warto je na coś od razu nakładać, czyli jak gdyby owijać o drut, a ja tego nie robiłam, bo miałam oczka, które mi się kolorystycznie wyróżniają. Tak ja mówię, no ten tweed w tej chwili jeszcze jest przed praniem, więc te oczka są takie nierówne, jak to w tweedzie, zresztą tutaj ten jedwab też ma nierówne oczka, ale po wypraniu on po prostu nabuchnie, on się odkryje, otworzy i będzie stanowił taką bardziej monolit.
Także jeżeli kogoś interesuje część dalsza, czyli jak to zrobić, zapraszam na dalszą część filmu. A z pozostałymi żegnam się serdecznie. Do następnego. W następnym filmie pokażę już całą tę bluzeczkę i jeszcze raz opowiem, jak ja to po kolei dziergałam. Zrobiłam sobie taką pętelkę na tym, która będzie mi trzymała nitkę, żeby ta nitka mi się nie rozwlekała. To są druty mniejsze o pół rozmiaru niż te, którymi dziergam bluzeczkę. I zaczynam nabierać oczka od strony z dziurką, czyli od prawej poły. Nabiorę sobie oczka na tę plisę. Widzicie, teraz jak zaciągnę, to mi po prostu ta pętelka trzyma tutaj naprężenie nici. To wykonanie z tej mniejszej, znaczy na mniejszych drutach plisy, no da mi możliwość jeszcze ściągnięcia bardziej tego dekoltu, bo bluzeczka leży bardzo ładnie, dekolt jest bardzo letni, no czyli może ciut za duży. Robiąc taką podwójną plisę, ukryję te wszystkie nierówności tutaj w brzegu bluzeczki, tak? No bo są tutaj takie nierówności, ponieważ ta włóczka jest mało elastyczna, to miejscami mam takie powyciągane te oczka, które narzucałam, a dzięki temu rozwiązaniu nie będzie tego w ogóle widać i wydaje mi się, że będzie cały brzeg bluzeczki bardzo estetyczny. Tu się wkuwam nie zaraz pod łańcuszek, tylko niżej. To jest ten łańcuszek z tego. Czyli tu jest łańcuszek, tu, a tu jest oczko niżej i w to oczko się wkuwam. W każde oczko. Tu doszłam do tej części prostej. Tu jest ostatnie oczko, znaczy jako pierwsze dobrane, a później są oczka, które nabierałam nie dodając oczek, tak? Czyli robiłam taki prosty fragment. Widzicie, że tu idzie po prostym. To ja się wkuwam w ten rządek tutaj najbliżej leżący. Popatrzę w trzy oczka, czwarte przepuszczę, raz, dwa, trzy i czwarte przepuszczę, to jest czwarte. To są rzędy, tak? To są oczka na wysokość. Raz, dwa, trzy i czwarte przepuszczę i teraz znowu przechodzę na oczka, które są tutaj już oczkami na pagonie i na plecach. I tak, <clears throat> nabrałam oczka i nabrałam jedno oczko więcej. To oczko, które tutaj nabrałam, wchodzi w rząd oczek lewych, które tutaj są na lewej stronie prawymi, w tej plisy dekoltu. Ja to oczko teraz zdejmę sobie szydełkiem.
Zdejmę, nałożę na szydełko i zrobię sobie taki łańcuszek. Przejdę dookoła tej plisy i wrócę do tego miejsca, od którego zaczynam nabierać oczka. To trochę krótkie druty wzięłam. I robię to w tym rzędzie oczek lewych z tej strony. I tu się wbijam w każdą dziurkę. Nie będę zaciągała zbyt mocno, tylko sobie powyciągam. To jest włóczka, która w tej chwili wygląda dosyć cienko, ale ona naprawdę bardzo się otworzy, bo to jest tweed taki z cewki. Jest w tej chwili powleczony parafiną czy woskiem. I póki co ten łańcuszek nie jest zbyt ozdobny, no ale będzie taki, jak się włóczka otworzy. Tak, skończyłam. Tutaj jest oczko łańcuszka. Tą pętelkę zdjęłam już z drutu. I teraz nadzieję sobie po prostu to oczko łańcuszka na drut. Biorę nitkę właściwą. Nitki tej nie odrywam, bo ja tą nitką sobie nabiorę później oczka po wewnętrznej stronie. I tę plisę po wewnętrznej stronie zrobię granatową. Te oczka są tutaj dosyć luźne, więc myślę, że nie będzie najmniejszego problemu, żeby <clears throat> z tego skorzystać, żeby to naciągnąć. Teraz biorę nitkę właściwą. Ja chcę mieć taki szlaczek, więc nie będę tych pierwszych oczek przerabiała na prawo, tylko wszystko je przerobię na lewo. I przerabiam sobie te oczka na lewo. Czy są przekręcone? Dosyć ściśle robię te oczka. Jedną część tej plisy przerobię i później przejdę i przerobię drugą część plisy. Tu mi chyba spadło jakieś oczko. Po wydzierganiu czterech rzędów podnoszę teraz te oczka tutaj, które są tą nicią kontrastową na drugi drut. Nie jest to trudne zajęcie.
Oczywiście do korzeni rośliny i tam blokuje pobieranie przez Komórek, a po 7-10 dniach odbudować.
I też można się posłużyć szydełkiem. Tak, oczko po oczku tu podnoszę.
Jednocześnie sądzę,
I tak, po przerobieniu czterech rzędów z tej strony i czterech rzędów z tej strony, Będę teraz łączyła te oczka, nitkę odcięłam, wsadzam ją do środka tutaj. W tym środku, jak widzicie, znikną wszystkie nierówności tego mojego dekoltu. Dekolt będzie ładnie wykończony. Ten cały szlaczek się zmniejszył bardzo. Więc taką stanowi ozdobę. No, można to robić, można tego nie robić. Ja lubię robić <laughs> takie rzeczy. No i będę teraz przerabiała po dwa oczka razem. I prawa strona kołnierzyka to jest ta strona, która tutaj będzie po lewej stronie. Więc ja najpierw robię sobie takie przygotowawczy rząd. Po prostu połączę te oba oczka. Przerobię ten rząd na prawo, odwrócę robótkę i tutaj też przerobię na prawo prawymi oczkami, bo wzór zacznę robić po tej stronie, ponieważ wymyśliłam, że to będzie taka półpatentowy angielski ściągacz, tak? Też tak się wbijam, żeby to oczko z tego drutu, z tego, gdzie są oczka lewe, nie było przekręcone. Bo ja tu powinnam wykonywać oczka lewe, czyli to oczko jest tak przekręcone, a to oczko jest prawidłowo przekręcone. Czyli na tym drucie się wbijam tak jak do przerobienia na prawo metodą wschodnią, tak? A tutaj tak jak do przerobienia na prawo metodą zachodnią, czyli kontynentalną. I tu sobie podciągam tę niteczkę za każdym razem. Widzę, raz już nie podciągnęłam, więc ją muszę wyciągnąć. No taka, mówię, niewdzięczna ta włóczka jest. O, i to muszę pamiętać za każdym razem, żeby ją podciągać.